Cześć wszystkim, z tej strony Kador, a dzisiaj, jak widzicie, ponownie gram w Battlefielda 4. Żartowałem, to nie jest Battlefield 4, ale zapewne się już po pierwszej sekundzie materiału tego domyśliliście. Battlefield 4 dopiero będzie na moim kanale, kiedy to będę nagrywał filmiki z bety. Właśnie czwórki. Najprawdopodobniej będę nagrywał i będę wrzucał bardzo często. No. Będę wrzucał często. Trochę zaniedbując inne serie, gdyż beta, jak wiadomo, nie trwa wiecznie. Jestem jeszcze ciekawy, jak mi będzie chodzić, jak będę miał 5 FPS-ów przy nagrywaniu, to ja dziękuję, naprawdę. Ale może nie być tak źle. Oj, gdzie on był? Aha, tam. I właśnie, jak kiedyś mówiłem w jakimś tam odcinku, ja dostęp do bety mam. Jako iż kupiłem, a właściwie jestem posiadaczem Battlefielda 3 Premium i to jest właśnie ta moja droga, dzięki której zapewniłem sobie dostęp do bety Battlefielda 4, na którą bardzo czekam. I tutaj, jak widać, gram bronią Rambo, jak została nazwana, również nazywana świnią. O, klienci. Tym tutaj o jeden. Oj. I ja też jak prawdziwy Rambo oczywiście biorę z biodra, tylko że wspomagam się laserkiem, jak widać. Może nie widzicie materiału, ale mam laser. Co to? Co to? Co to? Co to? Macie grenade'a chociaż. Może go trafi. A gdzie tam? Powinienem się rozłożyć jak jakiś kamper z dwójnogiem, ale nie. Ja nie kampię zwykle. Ja wolę biegać. Nie lubię kampić. Koleś z trzecim levelem mnie pięknie zabił. Który teraz kampi. Mógłbym go wziąć z noża, ale mi się nie chce, bo wolę pograć moją bronią Rambo. Nieładnie. Może tu ktoś siedzi. Jakiś kamper. Nie, nikogo tam nie było.
A znowu gram na kanałach No Sure, gdyż po prostu ostatnio preferuję kanały No Sure. Jakoś nie chcę mi się grać na podbojach, wolę sobie wyekspić trochę punkcików i killi na deathmatchu, niż mam się denerwować na podboju. Już mi się znudziło na chwilę jeździć czołgiem, ale pewnie wróci mi chęć, kiedy będę miał Battlefielda 4. A i widzicie, jak chciałem go z noża wziąć, ale się odwrócił. No, niestety. Nie wiem, czemu się odwrócił, ale się odwrócił. Tego nie lubię. Idziesz tam, to idziesz tam, nie odwracaj się. Dobra, nóż załapał mi w dziwny sposób. <laughs> Ale i tak zginąłem. Zabił mnie czarny templariusz, o ile dobrze przeczytałem. Masz ammo, chłopie. I nikogo nie było, a myślałem, że zużyję. I teraz zaś akurat ktoś był. No. I to aż trzech się nagle zbiegło. A nie mogło tak w takim przypadku tak się tych trzech zbiec akurat kiedy ja te C4 miałem. Tak bez niczego, tak po prostu. No właśnie, nie. Niestety. Kurde, koleś, myślałem, że do tego obok będzie strzelał, a nie do mnie. Czemu oni są tacy nieprzewidywalni? Nie ma. Moja M60 kosi nubów. Jak bizon zboże w słoneczne południe. No, mówiłem. Moja M60 to kosa, ale i tak mnie zabili. Staty bardzo ładne. Dobrze, w końcu dostałem jakiś medal. Wsparcie zaopatrzeniowe. O, i teraz bugi będzie mi cały czas wisieć. Żebyście mogli zobaczyć i zazdrościć mi, że dostałem taki medal. Chyba już 30 któryś. A nie, zresztą może mi się mylić, albo 20 któryś, nie pamiętam. Ale te medale mi kiedyś wlatywały, jak kiedyś się cały czas grało właśnie z takimi M60 i tego typu, na dwójnogu, na metro i się rzucało tylko amunicję na metro 64. O, tam to dopiero szło. Ale teraz już odechciało mi się grać na metro. Już jakiś czas temu nawet.
Niestety nadal przy nagrywaniu z Battlefielda mam dziwne ścinki. O. No 1%. Mam, a nie, i tak go zrobiłem. Mam takie dziwne ścinki, takie minimalne, tylko podczas nagrywania, tak mi chodzi ładnie. A jak już zobaczyłem po wyrenderowaniu i wrzuceniu na YouTube'a, tych ścinek nie widać. Chociaż to. Ale mi się o wiele gorzej gra. Ale w sumie ile się jeszcze tego Battlefielda trójkę Ojeju. Ile się go jeszcze ponagrywam? Jest gdzieś tak połowa sierpnia. Wrzesień to będzie beta, to na chwilę odstawię trójkę i będę tylko w betę napierniczał. Jak wielu z was. I później ona wychodzi chyba z 31 października. No też jakieś 2,5 miesiąca gdzieś tak w zaokrągleniu grania w Battlefielda trójkę i nagrywanie z tych materiałów i koniec. Lecimy z czwórką. Jest, samobójstwo, ale zabiłem Sheparda. No. Dobra, Greenie. Nie ma. Dobry jestem 60, kurna. Się nie spodziewałem. No, kurde, abym dla tego kolesia dogonił na pewno mało życia. To nie, koleś z shotgunem musi. I to jeszcze chyba był 100. level. No kurna, masz 100. level, nie graj z shotgunami i nie denerwuj ludzi tylko. Bo to jest tylko takie głupie denerwowanie. Ich porządnych graczy jak ja i setki innych, właściwie tysiące. Setki tysięcy. Take this. <laughs> Znowu samobójstwo, ale kill. Z C4. Jak się dowiedziałem, w Battlefieldzie 4 nawet zwiadowca będzie miał C4. I Claymory, no. W końcu się poczuję jak w Call of Duty 4. Kiedy to się tylko snajpa, Claymorki i kampimy. Ale mnie zaskoczył. Znowu Black Templar 1. Joho. I znowu ten... Nie, nie ten sam koleś, ale też z shotgunem. Proszę, przestańcie tak te shotguny cisnąć. Grać jak prawdziwy pro playerzy, takimi brońmi jak Azwal. Żartowałem. O, dobrze. To teraz mogę zdjąć tego kolesia, co ma Azwal.
No, jego już nie było, ale mi zaszedł koleś z drugim levelem tuż za moje plecy. Ale się zemściłem. Grenade. Czy ammo? Kurde, nie strasz. Wiedziałem, no kurna! Ale to się jeszcze cofnął chwilę i wrócił. Dobra, nieważne. O, staty, no staty mogą być, nie powiem. I... Dupa. Kalasznikow. O, teraz coś może powiem. Jak mi nagrywanie się wyłączy, znaczy jak filmik zakończę bez pożegnania się typu o, do zobaczenia w następnych odcinkach i tego typu z Battlefielda, cześć, to znaczy, że zabrakło miejsca na dysku i przerwało nagrywanie. Postaram się nagrać rundę do końca, ale coś czuję, że mi się chyba nie uda i nie nagram całej. A to już jakbym nie zdążył się pożegnać, bo mi włączy nagrywanie, to robię to teraz. No właściwie to się za to liczy. Kurde. O. I to jeszcze potem naczepę w las. Nie, to, o, dobrze. Nowy celowniczek. Gdzie, chłopie? No, no i kurde, musiałem włączyć celownik, żeby tego pod naczepą trzasnąć, a tu o. Dobra, może zmienimy broń na coś. W ogóle klasę postaci. O, weźmiemy sobie taki ACWR i polatamy sobie. Też oczywiście z laserkiem, bo to jest dla mnie najbardziej przydatne na deathmatchu. No i kropnąłem RPG-iem. I z broni. I jeszcze nie zginie. On z takiego małego ozwalka. I ja zginę. Okej. To nie było zbyt sprawiedliwe, ale niech będzie. Pominę to. No zaś! No zniszczenie ładunku. A czemu nikt od tego zniszczonego ładunku nie zginął? No panowie, chyba tu ktoś cheatuje. No i kurde zaś.
Jest. Jednego kolesia zabiłem. Uuu, dużo. Staty mi się psują, odkąd wziąłem ACWR. Chyba będę musiał go szybciej odłożyć, niż myślałem. I wziąć znowu broń Rambo. No chodź, cofnij się. Gdzie oni są? No kurde zaś, defibrylatorem jeszcze, no. No żebym ja kilkam zobaczył. Dobre. No i gdzie ja strzeliłem właśnie? No jak? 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 Przecież kur... D. Kur... D. Jest. O, no teraz padł, zabił mnie dwa razy, przy czym ja go z RPG-a, ty szmato jedna. Dobrze, żeś zginął z noża. Jak ja dopiero zostaję odrodzony, to nietykalność chwilowa. Mhm. No kurde. No co za pieprzony frajer, za przeproszeniem. No najpierw mnie z defibrylatora wziął. To chyba ten. Teraz z noża, mimo że zacząłem strzelać. No jasny gwint. What the fuck. Chyba biorę jednak moją broń Rambo. No i... Ja pydy jeszcze zginę pewnie. No a ja, of course, ja muszę... No, perfekt gracie, w super z was frajerzy i cioty. Okej, jedziemy. Nie no, muszę wziąć moje 60, bo już się zaczyna pierdzielić wszystko. Tylko wziąłem, zdjąłem broń Rambo, już wszystko. O, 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 o. O, jaki, och, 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 o, jaki kolejny. Tamten powinien zginąć od broni, a nie od granatu. Przecież tyle w niego dupiłem. Och, tak, mhm. Ładunek C4, koleś. Chyba jednak nie dogram do końca tej rundy, po prostu nerwowo nie wytrzymam. Ja już mnie ci kolesi denerwują. A myślałem, że będzie materiał bezstresowy, ale jak zwykle tak na początku idzie, ale nie. Coś musi przecież pójść nie tak przez chwilę. O, no i... O, masz. No, kto go zabił?
No. W końcu kogoś zabiłem. Jezu Chryste! Ale do dziś mnie ciekawi, kogo, jak cofniecie materiał, kto tego technika zabił, co ja do niego strzelałem? No przecież tam nikogo nie było ze mną. Szok i niedowierzanie. O. No przecież ja pierdolę już. Rzuciłem C4. Ten koleś mnie pod takim kątem nie byłby w stanie zdjąć, jak leżał. To jest fucking impossible, jak to ja zwykle mówię. No to jest niemożliwe. O. Niemożliwe, że mnie spod takiego kąta zdjął. O, i ten frajer to samo. No ten dobra, no. Dziwne, że nacisnąłem przycisk strzelania. Przycisk strzelania, ale powiedziałem spust. Chociaż właściwie przycisk strzelania, no bo u mnie lewy przycisk myszy to strzelanie. No to przycisk strzelania chyba. No bo nie klawisz. No i dupa, dupa, dupa. Dobra, nie. Chyba jednak nie chce mi się tego nagrywać do końca i mówię naprawdę, zaraz pewnie przerwię, to chociaż tak to jednak się może jednak pożegnam. Tak więc to był Battlefield 3 po krótkiej przerwie. Multiplayer. Dzięki za oglądanie, kurna. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!